Witam Was w dzisiejszym szybkim poradniku, jak zainstalować program RTX Voice na kartach graficznych GeForce GTX. Ten program służy, aby wyeliminować szumy z naszego otoczenia, z naszego sprzętu do rejestrowania dźwięku, czyli prościej mówiąc z mikrofonu. Tak jak Nvidia mówi, program ten działa na kartach GeForce RTX. No niestety można to obejść, można zainstalować także na GTX-ach. Przechodzimy więc do strony, link w opisie. Zjeżdżamy na dół i pobieramy program. Ja już mam go pobranego. Tutaj na dole także jest opisane, jak później skonfigurować z daną aplikacją ten program. Uruchamiamy go. I wyskakuje, że aplikacja nie jest, nasza karta graficzna nie wspiera tej aplikacji, ponieważ musi być to RTX. Tak więc zamykamy instalator, otwieramy eksplorator plików, przechodzimy do dysku systemowego, następnie folder temp, nvrtx voice, nvavx i otwieramy plik rtx voice nvi. Można za pomocą notatnika, jednak lepiej otworzyć to na przykład jakimś notepadem++. Szukamy tutaj linijki constraints, property name, constraints. Usuwamy to, zapisujemy, przechodzimy do trybu administratora, zapisujemy. Możemy już zamknąć naszego notepada. Wracamy z powrotem do folderu nvrtx voice i uruchamiamy instalację. Tak więc odpalamy instalator. Jak widzicie, możemy kontynuować instalację. Zgadzamy się. W tym momencie możemy uruchomić sobie ponownie komputer lub odłożyć to na później. I uruchamia się już nam aplikacja RTX Voice. Do góry w Input Device wybieramy mikrofon, z którego korzystamy, a na dole w Output wybieramy nasze głośniki.
Pokażę Wam na przykładzie OBS-a, że jak mam włączony teraz RTX Voice, to tutaj spada nam do zera, nie ma żadnych szumów. Jeśli zaś włączymy zwykły mikrofon, to cały czas jakieś szumy się pojawiają. Tak więc na dzisiaj byłoby to tyle. Zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i do następnego odcinka.